Okej, zaczynamy urodziny, a dokładnie nazywa się to wydarzenie Świąteczny Wysiłek. Pokażę wam co i jak, ale zanim to, no właśnie, bo jest jeszcze fajny a, turniej mocy, w którym są naprawdę niezłe nagrody do zrobienia. Ja pokażę wam, co ja zrobiłem. Ja czekałem, zbierałem parę dni na to i zobaczymy, jak bardzo mi się to opłaci teraz, bo specjalnie nie wyposażałem części swoich bohaterów. Aha, następny, tutaj też mam dla niego wszystko. Mhm. Tutaj też. Tam dalej też chyba mam coś. Na razie zobaczę. Tak mnie ciekawi, ile to. dwanaście tysięcy. Dobra, szału nie ma. Trzeba będzie to e, trochę mocniej przyspieszyć, ale tak jak mówiłem, zbierałem trochę na to, więc jestem chyba całkiem nieźle przygotowany. Tutaj e, kryształy, insignia. Mm, będzie co robić, będzie co robić. Za chwilę to wszystko sobie będę układał, otwierał. E, I co? No, już mam pięć milionów złota. Szału nie ma, ale wiadomo, że nie jest dużo. Demoniczne lalki. Okej, okej. Będzie co z tym, będzie co z tym zrobić, żeby gdzieś w tym rankingu po prostu wskoczyć na jakiś sensowny poziom. Myślę, że chciałbym, no tak, <laughs> no, chciałbym być w pierwszej piątce, ale a, pierwsze miejsce też wygląda, wygląda całkiem, całkiem fajnie, dlatego no, to jest coś, co już wcześniej kiedyś mówiłem. Warto znaleźć balans pomiędzy właśnie rozwijaniem postaci a zostawianiem, zwłaszcza że w tym turnieju mocy są naprawdę niezłe nagrody. Ale przejdźmy dalej, bo to, co jest do zrobienia, to quiz. To jeszcze go nie zacząłem, zaraz będę zbierał, zbierał bilety. Najlepiej od razu w dziesiątkę iść i na stronie, jeśli sobie wrzucicie pytania do quizu, tam jest wyszukiwarka, więc możecie sobie czy połączyć ekrany, a czy, czy dwie przeglądarki na jednym, czy jak macie drugi ekran, to tak, żeby, żeby zobaczyć i wtedy warto jest, no, no wtedy można, zaraz zobaczymy, jaki tu jest ranking, tysiąc sześćset, ok, zobaczymy, to później, później wam może pokażę, a jak mi się, jeśli, jak mi się udało. Jest jeszcze temat na później w sezonie czempionów w Tajemniczej Wyspie, gdzie można zdobyć też kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt tysięcy szmaragdów za jakieś szesnaście dwadzieścia ruchów chyba. I jest jeszcze temat walki.
Też fajne nagrody, wystarczy trzysta milionów e, e, zadać. Jakie, jakie postacie wybrać? Nie trzeba się zastanawiać, wystarczy spojrzeć tutaj. A, bo już wiemy, że najlepsi mieli co dokładnie? Dokładnie to samo. Tak, dokładnie to samo, więc ja postaram się. Mm, nie, no tylko moja pamięć jest dobra, ale krótka. Raz, dwa, trzy, dobra. Tak. Teraz szukam Nebuli. Teraz on. Aidan był na pewno. I nie mam bladego pojęcia, kto był na końcu. To jest to. Jest to. Ale może mi się zaraz przypomni. Mm, no, Pepi. Okej, okej. Chowaniec, tak. Co by tu dać? Tak, tu musi tak zostać. Tu bym jednak dał to. Tu. Okej. I robimy do boju, zobaczymy, co się wydarzy. Robię automat. Aha, już pamiętam. Kiedyś też, też brałem w tym udział. To fajne jest to, że tu... A, ten... Mm, jak on się nazywa? Jezu, znowu. On, on się fajnie skaluje, ponieważ z każdym gdzieś tam uruchomieniem swojej umiejętności on zwiększa a, ilość obrażeń. Mamy zadać trzysta tysięcy? trzysta milionów. Okej, trzysta milionów. Więc to pewnie jest jakiś... Jak to się skaluje co pół miliona? Nie. No okej, zaraz będzie jeszcze więcej. Także, aha, no <laughs> w lewym dolnym rogu macie napisane cztery i pół bańki. Zobaczymy, co się wydarzy, ale jak widać, te obrażenia idą dosyć szybko. Julius, oczywiście. I on, on akurat tutaj zadaje obrażenia, bo ma taką fajną umiejętność właśnie, gdzie skaluje sobie swoje obrażenia. Także, czy ja mogę opuścić? Pomiń bitwę. Mm, Okej. W zupełności mi to y, wystarczy. E, odbieram nagrody. Tak, pach, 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 pach. Nie zależy mi, żeby być tu pierwszym. Najważniejsze, że to jest. Mm. A co? Okej, okej. Dobra, czyli mamy to, mamy tort, już jest, muszę zebrać wszystko. Quiz to będzie później. No i oczywiście wydarzenie. Robimy co się da, żeby zdobyć jak najwięcej biletów na quiz. Po to też było warto właśnie a, zbierać jak najwięcej, tak? Czyli żeby ekspedycję można było zrobić, żeby otworzyć skrzynię, czyli tu a, niech stracę.
Mam nadzieję, że mi się to zwróci. Właśnie fajnie, że są jedne, dwa te wydarzenia połączone ze sobą, tak? Z jednej strony to jeszcze jest końcówka synergii żywiołów, ale jest też postaci, gdzie, gdzie mogę trochę zebrać dodatkowych, dodatkowych punktów, więc to jest jak najbardziej dla mnie ok. No, czyli tak, tak to z grubsza wygląda. Bardzo fajnie, czyli tak, walka, wiecie, quiz, wiecie już, a codziennie można sprawdzić, nie trzeba czekać na żadne opublikowanie informacji. No i znów postacie turnieju mocy. To jest, też robiłem na ten temat odcinek, także okej, to by było na tyle. To dzięki, cześć!